And I feel so cold. This house no longer feels like home.
Cześć Ola. Ten filmik nagrywam specjalnie dla Ciebie, gdyż dzisiaj są Twoje urodziny. Planowałam to wszystko od bardzo dawna i teraz w ogóle nie wiem, co powiedzieć. Mam po prostu nadzieję, że prezent ode mnie Ci się spodoba i że będziesz często do niego wracać. Jeszcze przed chwilą normalnie miałam w głowie wszystko, co mam Ci do przekazania, a teraz nie mogę sobie w ogóle przypomnieć, o czym myślałam. Tak, mogłam to zapisać. No ale cóż, po prostu wszystkiego najlepszego. I teraz może obejrz życzenia, które chcieli Ci złożyć nasi widzowie. A, i jeszcze chciałam powiedzieć, że w jednej zwrotce nie ma teledysku, bo uważam, że należy się wsłuchać w słowa, a nie skupiać na obrazie. No, to miłego oglądania.
Wszystkiego najlepszego, kochana. Kochana.
Najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, Koko. <clears throat> No więc ten tort i to wszystko, co tutaj przygotowałyśmy, to wszystko jest dedykacją od nas dla Ciebie. No, mimo że nie możesz być z nami, to bardzo chciałybyśmy Ci złożyć życzenia. No, te życzenia są od naszej właścicielki, ode mnie, od Lucy. No, więc tak ogólnie od wszystkich petków. Ja na pewno w imieniu wszystkich chciałabym Ci życzyć dużo subskrypcji, no oczywiście dużo lajków i dużo komentarzy oraz żeby Twoja kolekcja petków była coraz większa. No ja też bym Ci chciała życzyć <clears throat> dużo komentarzy, ale takich bardziej pozytywnych, bo wiemy, że niektóre Cię dręczą. I no i jeszcze chciałabym Ci powiedzieć, że mam nadzieję, że Twój kanał nadal będzie się rozwijał i że no, jakby to powiedzieć, Twój kanał będzie najlepszym kanałem na YouTube i będzie miał najwięcej filmików. Dlatego my pozdrawiamy, uwielbiamy Cię i pozdrawiamy, więc Koko, rób tak jak najwięcej, jak najdalej, staraj się czasami. Staraj się, staraj, staraj i po prostu nie przejmuj się ludźmi, którzy, no, którzy nie po-, którym się to nie podobają. Jak komuś się nie podoba, to niech nie ogląda, prosta sprawa.
No, także sto lat, sto lat niech żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Koko! No to co, my wszamiemy ten tort. Mam, chciałybyśmy, żebyś z nami wszamał. Za to proszę ten popcorn, może ci się uda to wszamać. Tam, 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 tam.
Cześć, TheCoconut L P S. Podobno masz urodziny. Mm. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Koko.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć, drogie Koko, znaczy dla młodszej Koko wszystkiego najlepszego, teraz mój wierszyk.
Cześć!
Pomarańcze i banany niech ci tańczą dzionek cały, niech wesoło ćwierka. Ptaszek goście niech naniosą flaszek, hipopotam zejdzie z drzewa, niech doda ci zaśpiewa. Uśmiech towarzyszy wiernie, moc ucisku masz od nas. Teraz życzenia. Fajnego chłopaka,
Zdrowia, dobrych ocen,
szczęścia, sukcesów w sporcie, dużo subskrypcji i wszystkiego co najlepsze.
dużo hajsu i wszystkiego, co najlepsze.
Kochamy Cię, pa!
Wszystkiego najlepszego, młodsza Koko, i życzę dużo szczęścia. Pozdrawiam, The Light L P S.
Wszystkiego najlepszego dla naszej kochanej Koko, czyli najlepszej L P S tuberki na YouTubie. Życzę Ci, żebyś miała cudowny dzień swoich urodzin, żebyś miała dobre oceny, była zdrowa i miała wspaniałych przyjaciół. Mua. Wszystkiego najlepszego!
I love the coconut. Pozdrawiam młodszą The Coconut. Pozdrawiam, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin młodszej Koko. No a chyba każdy wie, że nie ma urodzin bez tortu. Torcik dla młodszej Koko. Pozdrawiam, Słonko L P S.
Nawet jeśli nie ma słońca, księżyc za chmurami, noc nie daje snu, a każdy dzień dobrze znany. Jeszcze do niedawna sens straciło wszystko. To obudź się, a wygranej będziesz blisko. Ty znajdź znak, który w sercu wyryłeś. Ja wierzę w siebie, bo wiara daje siłę. Owe niezdobyte cele są kluczem do działania. I nieważne kim jesteś, miej tą siłę do przetrwania. Ja mam tą siłę i ty też masz tą siłę.
Mają tą siłę, która żyje ponad normą. Skazany na ten świat, w którym wciąż walczę. Jakoś ciągnę to dalej, przynajmniej staram się walczyć. A to co zapisane, niechaj stanie się realne. Żyj na ile potrafisz, jak potrafisz żyć tak właśnie. W metryce zapisane, rozwijać pasję. Ulica, wychowani na prawdzie. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Sukcesy inspiracją dalszego działania. Pomoc innym to jest to, co nas nadal umacnia. A wielka wiara w to, że kiedyś coś zmienimy, stworzyła logo Bakno i tworzy go do dziś. Stań przed lustrem i spójrz w oczy głęboko. Spełniaj marzenia, podążaj sprawdzoną drogą. Pamiętaj, że nadzieja ostatnia umiera, a ty masz ten cel, który właśnie obierasz.
Mamy już go w rękach i nie oddamy, wierz nam. Walczę nadal o to, by życia swego nie przegrać. I też byłem w tych miejscach, gdzie trzeba ku temu walczyć. I pamiętam te momenty, gdy zostawaliśmy sami. Wiara dawała siłę, motywację do działania. No i zrobiłem z nimi debiut, płytę na legalach. I nawet jeśli będą wciąż krytykowali, wymagajcie od siebie, choćby nie wymagali.
Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Daj czas,
ja muszę się pozbierać.
Mam plan,
zacznę wszystko od zera.
Mam to,
czego zawsze szukałem. Wygrałem swoje życie, choć nie jestem ideałem.
Ty walcz,
a osiągniesz wszystko.
Masz czas,
zwycięstwa jesteś blisko.
Nawet sam
idź na przekór, to pewne. Wszystko przed tobą, wyciągnij ręce.
Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Zobacz, księżyc już za chmurami. Wybierz, bo masz jedno życie, czaisz. Posłuchaj tego przekazu, pamiętaj, wszystkiego nie zrobisz od razu. Zobacz, wybierz i ty posłuchaj. Zobacz, wybierz i ty posłuchaj.